Więc chcę, chcę zacząć od tego, że gmina, samorząd generalnie jest, ta trudność samorządu polega na tym, że z jednej strony nie jest organem administracyjnym, który cokolwiek mógłby tutaj wydać. No to, to, tak jest, że, że gmina y, nawet pozwoleń na budowę nie, nie wydaje, ani, ani pozwoleń na, na, na rozbiórki żadne, w związku z tym nie możemy jakby tutaj wyrazić w tej, w tej kwestii stricte budowlanej żadnego y, stanowiska, ani powiedzieć, co, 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 gmina, co, co gmina na to. Y, Z drugiej strony jesteśmy samorządem lokalnym, te, tego szczebla podstawowego i czujemy odpowiedzialność za wszystkie sprawy, które mają miejsce na terenie naszej gminy. Tutaj my nie, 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 ani radni, ani, ani organy gminy nie uchylają się od y, zainteresowania, czy od odpowiedzialności wręcz za to miejsce, za ten, za ten obiekt. Tutaj taką znamienną rzecz chcę podkreślić. Jak w każdej no, lokalnej polityce, mniejszej czy większej, czy ra, radach gmin, są podziały. Jest, jest, jest jakaś koalicja rządząca, nazwijmy to, jakaś opozycja, czy pojedynczy radni, adwersarze. To w tej sprawie chyba jedyne, trudno mi sobie przypomnieć jaką, jakiś drugi podobny przykład, jest jednomyślność. Nie ma rozbieżnych stanowisk, nie ma rozbieżnych opinii. Wszyscy są jednomyślni, że powinniśmy zrobić wszystko, żeby ratować ten kościół. To takie, takie jest stanowisko gminy czy samorządu, jakbyśmy to nazywali. To, to ja tutaj chętnie głoszę i powtarzam przy każdej okazji. Tutaj nie ma naprawdę y, dylematów. My jesteśmy jednomyślni i chcemy dołożyć starań, żeby to ratować. A posłużę się pewnym przykładem, bo jest przykład pozytywny, którym y, zasłużyła się i społeczność lokalna, i właśnie administracja samorządowa w tym miejscu. Mianowicie mam tu na myśli rewitalizację wody lipkowskiej, tego, tego zbiornika wodnego i cieku wodnego, który okala od południa to miejsce. Mianowicie kilkanaście lat temu, ja już nie pamiętam w którym roku, oddolnie powstała inicjatywa, grupa mieszkańców, społeczników przyszła do mnie i mówią, my tutaj, proszę pana, chcemy zebrać pierwsze fundusze na zrobienie projektu rewitalizacji tego cieku wodnego. No i po prostu no, chcielibyśmy wciągnąć gminę w dalsze działania. No to mówimy, dobrze, no to róbmy. Powstał komitet, przewodniczącym komitetu pan Jan Żychliński, ówczesny przewodniczący Rady Gminy, obecny starosta, zebrali pięćdziesiąt tysięcy w kilka dni, czy tam w kilka tygodni, już nie pamiętam, ale pięćdziesiąt tysięcy na tamte lata. Za te pięćdziesiąt tysięcy Wzięli dobrego projektanta, fachowca z tej dziedziny, został zrobiony projekt, zostało wydane pozwolenie wodnoprawne, wszystkie inne pozwolenia budowlane i, i pozostałe. I gmina się włączyła w ten sposób, że po prostu wystąpiła do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska o dotację na ten cel. Dostaliśmy sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Tam był warunek taki, że dotacja nie może przekraczać pięćdziesiąt procent, czyli drugie sto pięćdziesiąt tysięcy trzeba było znaleźć, a jednocześnie przepisy o finansach publicznych zabraniają wyłożenia jakichkolwiek kwot z budżetu, więc no, no, by, była pewna trudność, no pięćdziesiąt tysięcy się znalazło na początek, ale jeszcze te sto pięćdziesiąt tysięcy, to już te następne to jest trudniej zawsze zdobyć. Ale się udało, po prostu zostały tutaj włączone prace, prace parafian. Głównie parafian, ale nie tylko, bo firma, która wygrała przetarg na tę rewitalizację, też jakiś wkład wniosła. Także udało się uzbierać tych prac za sto pięćdziesiąt tysięcy, że za trzysta tysięcy złotych my to zrewitalizowaliśmy. Przy czym, no tam zresztą taki warunek był dotacji, że tego typu obiekty, które są dofinansowane z funduszy ochrony środowiska, muszą być obiektami publicznymi, czyli otwartymi. I on miał ta, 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 taką rolę pełnić. My już tam mieliśmy plany założenia koła wędkarskiego, jakiegoś, jakiejś sekcji kajakarskiej, bo akurat to jest dość długi. W tej chwili woda jest spuszczona, więc nie widać, jak, jak, jak właściwie to powinno wyglądać. Natomiast cały, cały ten, ten ciek wodny jest dość długi, więc można świetnie na przykład sekcję kajakarską było tam uruchomić. Ale to się akurat zbiegło ze zmianą proboszcza i niestety nowy proboszcz no, zmienił, zmienił deklarację poprzednika, zamknął, ogrodził przede wszystkim niezbyt estetycznym ogrodzeniem cały ten teren i, i, i praktycznie nikt tam nie ma wstępu. Także no, cała, cała ta inicjatywa i w sumie sukces, bo się udało skończyć, tylko nie udało się wykorzystać potem tego, jak, jak można byłoby to wykorzystać. Więc ja, ja ten przykład może, może tutaj zbyt długo o tym mówię, ale jest dobrym przykładem do naśladowania, więc no, gdyby tutaj wszystkie czynniki no, były jednomyślne i parły w jednym kierunku, to można wiele zrobić. I, i co, co gmina może? No, nie może wyłożyć pieniędzy z budżetu. No, ale to, to jeszcze nie, nie oznacza, że nic nie może. No przecież my możemy dać czy pracę organizacyjną, czy, czy tutaj nasze komórki, które mają duże doświadczenie w pozyskiwaniu środków właśnie zewnętrznych, z różnych źródeł, e, mogą też służyć swoją pracą i tutaj żaden, żadna ustawa nam nie zabrania. To, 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 to my płacimy co prawda za tych urzędników, ale wprost na, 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 na ten cel nie, nie wydatkujemy i możemy zaangażować cały aparat urzędniczy do działań, jakie byłyby potrzebne, żeby coś y, uratować, coś y, pomóc. Także y, jeszcze jeden aspekt. Tutaj pan był uprzejmy y, nawet taką dygresję zrobić, że no, gminę włączyć, żeby znalazła teren gdzie indziej, prawda, poza, poza tym parkiem.
No właśnie, czy jest taka możliwość?
I, to znaczy my mamy drugi pozytywny przykład, mianowicie przykład budowanego kościoła w Bliznem, gdzie tam została utworzona nowa parafia od podstaw, to dzięki gminie, bo my się zamieniliśmy na tereny z parafią. Tam mieliśmy teren, część, część został wydzielony pod parafię, około hektara, i jest budowany z powodzeniem kościół. Parafia już funkcjonuje, bo msze się odbywają w kaplicy. Także jak jest potrzeba i jest dialog, jest współdziałanie, to są efekty. Są, są, są efekty pozytywne i tutaj też można byłoby się spodziewać, że podobny efekt moglibyśmy osiągnąć. Więcej powiem. Dokąd proboszczem i dziekanem w Babicach, dziekanem dekanatu laseckiego, a proboszczem w Babicach był ksiądz Jan Szubka, to on robił zabiegi wieloletnie i tutaj już też jakieś tam rozeznania i pierwsze kroki poczyniliśmy w celu znalezienia terenu na nową parafię w okolicach Zielonek, Zielonki, Koczargi Stare, w tym, w tym, w tym, w tym rejonie, czyli w bezpośredniej bliskości parafii Lipków. Więc ja sobie tak wyobrażałem, że Lipków mógłby, parafia Lipków mogłaby zostać taka, jaka jest, nie, nie większa, żeby, żeby, żeby ten kościół jak gdyby mógł spełnić potrzeby sakralne, natomiast gdzieś niedaleko, w stosunkowo niedalekim sąsiedztwie mogłaby powstać nowa parafia, bo gmina się rozrasta, przybywa nowych domów, mieszkańców i jest potrzeba nowego obiektu. Więc ta, taka, taka była wizja i my, my poczyniliśmy pierwsze rozeznania, jakieś takie zapatrywania planistyczne z punktu widzenia urbanistycznego, gdzie można by szukać tych terenów, bo gmina nie ma. Ja, jako właściciel takiego terenu nie ma, ale to nie oznacza, że nie może dołożyć starań, żeby znaleźć albo pomóc, bo mamy też bogate doświadczenie w negocjacjach pozyskiwania terenów, na przykład na poszerzenia, na modernizację dróg, nie, nie naszych, tych wojewódzkich czy, czy powiatowych, ale to już nie chcę tutaj rozszerzać. W każdym bądź razie już były poczynione pierwsze kroki w kierunku pozyskania terenu na nową parafię. I gdyby właśnie w, w, tutaj w okolicach Zielonek czy Starych Koczarg się z, yy, pojawiła nowa parafia, to też problem byłby rozwiązany w sensie takim, że nie byłoby tej presji na budowę, na, na budowę większego kościoła czy, czy obok drugiego kościoła, tylko mogłaby powstać parafia, która by odciążyła Tę obecną i wszystko by się dobrze połączyło. Ale mówię, nam jest bardzo trudno, my jesteśmy osobami publicznymi, prawda? I nam jest bardzo trudno zajmować jakieś takie radykalne stanowisko, stanowisko, które dotyczy strony kościelnej. Jest, jest to bardzo trudne z, z wielu powodów, to, to chyba jest zrozumiałe. Także yy, mówię, my nie chowamy głowy w piasek i nie nabieramy wody w usta, ale jest pewna, no, pewien niuans, no, no, delikatność nas, na naszej, naszego położenia, co nie oznacza, że my nie, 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 nie będziemy nakładać starań, jesteśmy otwarci, ale tr- trudno jest o ten dialog. No, ja, ja mówię, no mam poprawne relacje z księdzem Kowalskim, ale ja nie wiem, ja ze dwa lata temu miałem okazję porozmawiać w ogóle w jakiejś tam sprawie, w sprawie kapliczki ostatnio. W sprawie kapliczki to, to może nie było dwa lata, może trochę, trochę mniej. Trochę inny był plan, tak, prawda, pani Agnieszko, a trochę inaczej się to potoczyło, ale też no, wiele, wiele stron było włączonych i, i można byłoby to dużo lepiej zrobić.